Dzień dobry. Po moich ostatnich nagraniach kilka osób zadało mi pytanie. Uświadomiłam sobie, skąd się wzięła moja choroba. No i co dalej? No właśnie, co dalej? Medycyna germańska, czy recall healing, czy psychobiologia zakładają, że wyzdrowienie powinno nastąpić samoistnie po uświadomieniu sobie przyczyny. Jednak nie zawsze tak jest. Owszem, zdarza się, ale nam chodzi nie tylko o uświadomienie sobie przyczyny, bo jeśli nie zmienimy sposobu myślenia, nie zmienimy perspektywy, sposobu reagowania, nie zmienimy programów, jakie nami sterują, to tak naprawdę niewiele zdziałamy. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że to długi proces. Chodzi o to, że chowane wieloletnie urazy, które tak pieczołowicie nosimy w sobie, żale, pretensje, poczucie krzywdy, bezsilności, poczucie winy, to wszystko to powstaje, prowadzi do powstawania chorób i dopóki sobie tego nie uświadomimy, to nadal będziemy się sami krzywdzić. Bo nie oszukujmy się, to, że mamy do kogoś pretensje czy żal, to przede wszystkim nas dotyka, a nie tą drugą stronę. Kat najczęściej ma to w nosie, a my zadręczamy się i nasze myśli krążą głównie wokół tego, jak bardzo zostaliśmy skrzywdzeni.
Pierwszy krok to uświadomić sobie, trzeba zauważyć i uznać, że w większości przypadków to my sami jesteśmy odpowiedzialni za swoje dolegliwości. Tak długo jak będziemy zrzucać winę na innych, to odbieramy sobie moc uzdrowienia. Jeśli uznamy, że to nasz sposób myślenia nas tu doprowadził, to tak samo zmiana sposobu myślenia może nas stąd wyprowadzić. Jest sporo, nie lubię tego słowa, technik, które pomagają nam uwolnić się od zablokowanych emocji. A właśnie te emocje proszą o zauważenie, uznanie i uwolnienie. To właśnie pokazuje nam ciało. Mamy metodę E F T, czyli tapping, kody uzdrawiania, kody emocji, technikę uwalniania metodą Davida Hawkinsa i moją ulubioną, z którą ja pracuję, radykalne wybaczanie według Colina Tippinga. Dziś powiem Wam kilka słów o tym, czym jest radykalne wybaczanie. Czym się różni od tradycyjnego wybaczania. W tradycyjnym wybaczaniu chcemy wybaczyć, być może, ale też mamy wciąż w sobie poczucie krzywdy i pozostajemy w roli ofiary. Jednocześnie chcemy poczuć się lepiej, wybaczając wyrządzone nam zło. Stawiamy się w pozycji kogoś lepszego, łaskawie wybaczającego. Natomiast radykalne wybaczanie zakłada zmianę postrzegania danej osoby i sytuacji. Kiedy przyjmujemy inną perspektywę, zakładając, że to, co się stało, ma ukryty sens, okazuje się, że tak naprawdę to nie mamy czego i komu wybaczać. I dlatego właśnie jest skuteczne. Gdy uznamy, że każda sytuacja, krzywda, która nas spotkała, to dobrze odegrana rola naszego nauczyciela, przyjaciela, że wspólnie z nim zaplanowaliśmy tę sytuację przed zejściem na plan ziemski, wówczas wychodzimy z roli ofiary, a do naszego oprawcy, a raczej nauczyciela czy egzaminatora, wysyłamy wdzięczność i miłość bezwarunkową. <laughs> Wiem, że to brzmi niewiarygodnie, ale to naprawdę działa. Jak to zrobić? Jak zmienić nasze postrzeganie? Jest kilka sposobów. Zależy, jak bardzo czujemy się skrzywdzeni, jaki ciężar niesiemy, czy są to wieloletnie, czy jednorazowe krzywdy. Sami musimy ocenić, jak bardzo czujemy się skrzywdzeni i w zależności od tego wybieramy metodę. Możemy pisać listy do osoby, której chcemy wybaczyć. Pewnie już nie raz słyszeliście o pisaniu listów. Najczęściej są to trzy listy, które piszemy przez trzy dni pod rząd. Pamiętamy, aby zawsze zacząć list zwracając się do konkretnej osoby czy instytucji, bo czasami też się zdarza, że czujemy się skrzywdzeni przez instytucję. Ale zakład, dzisiaj rozmawiamy o, o wysyłaniu listów do konkretnych osób. Czyli piszemy Stasiu, Kasiu czy Zenku.
w nagłówku, a na koniec pamiętamy, żeby się zawsze podpisać. W pierwszym liście opisujemy całą sytuację ze swojego punktu widzenia. To ważne, nie próbujemy nikogo usprawiedliwiać czy wybielać, piszemy szczerze, jak się czujemy. Jeżeli emocje nam już opadły i minął jakiś czas od tych bolesnych wydarzeń, to wchodzimy w tę sytuację i przypominamy sobie, jak się wtedy czuliśmy. Opisujemy swój ból, poczucie krzywdy, pozwalamy sobie wtedy na łzy i pozwalamy tym emocjom wyjść na zewnątrz. Po napisaniu tego listu nie czytamy go ponownie, tylko palimy tak, żeby nie został najmniejszy skrawek białej kartki i spłukujemy wodą, najlepiej w toalecie. Jeśli mamy taką potrzebę, możemy przy pisaniu jednocześnie tłuc tłuczkiem w deskę, do, do krojenia mięsa na przykład, czy w jakikolwiek inny sposób dać upust swojej złości. Nazywamy rzeczy po imieniu, nie zważając na formę czy brzydkie słowa. Jeśli się cisną na usta, to wywalamy to wszystko. Drugiego dnia, jeżeli czujemy już, że troszkę nam ulżyło, piszemy drugi list w łagodniejszej formie. Na przykład: Zbyszku, widzę szansę na wybaczenie, ale jeszcze coś mi się przypomniało i dalej piszemy. Ten list również palimy i spłukujemy wodą. W trzecim liście, jeżeli już wszystko z nas zeszło i czujemy, że już właściwie nie, nie wiemy, co mamy tam wywalać, to dokonujemy szczerego aktu wybaczenia. Wysyłamy wdzięczność za lekcję i wysyłamy miłość bezwarunkową. Ten list także oddajemy czterem żywiołom, jak poprzednie trzy listy. Yy, dwa. Oczywiście nie informujemy naszego przyjaciela, że dokonaliśmy aktu wybaczenia. On sam poczuje zmianę energii, nie będzie wiedział, o co chodzi. Najważniejsze w tym, że zwolniliśmy go z odgrywania roli kata, a tym samym my uwalniamy siebie z roli ofiary. I wtedy zobaczycie, jak się zmieniają relacje między wami. Może być tak, że on odejdzie od was albo w ogóle z tego świata, bo to była jego ostatnia rola w tym życiu. I absolutnie nie możecie się tutaj wpędzać w poczucie winy, że wybaczając kogoś zabiliście. Po prostu wasza lekcja tutaj dobiegła końca, umowa zakończona. Inną, szybszą formą wybaczania są cztery kroki. Jeśli jest to drobna sprawa o niedużym ciężarze emocjonalnym, to w prostych czterech krokach zamykamy sprawę. Po pierwsze, zauważamy, co się stało i uświadamiamy sobie, że sami z jakiegoś powodu stworzyliśmy tę sytuację. Po drugie, dostrzegamy naszą reakcję i osądy dotyczące tej sprawy bez poczucia winy. Kocham siebie za to, że stworzyłam tę sytuację i już. Po trzecie, dostrzegamy doskonałość tego, co stworzyliśmy. A czwarty krok, wybieram moc spokoju. To jest to naturalna konsekwencja poprzednich trzech kroków, bo skoro sama czy sam stworzyłem tę sytuację, to znaczy, że była mi ta lekcja do czegoś potrzebna i świadomie wybieram, jak na nią zareaguję.
Jest jeszcze kilka skutecznych narzędzi, które pomagają nam szybko odzyskać spokój i powrócić do naszego centrum, ale nie będę tu wszystkich omawiać, bo jest tego trochę. Przedstawiam je na indywidualnych konsultacjach. Na koniec chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę warto wybaczać. Spróbujcie, a sami się przekonacie, jaką to ma w sobie moc. Pozdrawiam Was cieplutko i do następnego razu.